Po bardzo długiej przerwie witam Państwa na moim wideoblogu. Pytanie, dlaczego mnie nie było? No, główny powód jest taki, że e, problemy sprzętowe. Co prawda telefon czy aparat, no to jeszcze coś nagrają, ale e, komputer ma już tak mało pamięci, że musiałem w ostatnim czasie zrobić czystki, żeby cokolwiek e, móc na nim zmieścić. Druga sprawa, że nie mam czasu, bo za dużo spędzam go między innymi w pracy. No a trzecia sprawa to taka, że po prostu mi się nie chciało. No bo jak mam do wyboru, nie wiem, wyjść na rower albo obejrzeć jakiś fajny film, dobry mecz, chociaż nie, nie, nie każdy mecz jest dobry, to potem po prostu nie chce mi się nagrywać. Po tak długim czasie postanowiłem jednak e, skorzystać z okazji i nagrać coś na temat e, no, polityki. E, w miniony piątek byliśmy świadkami dwóch debat w miejscowości Końskie. Jest to miasto powiatowe w województwie świętokrzyskim. E, jedna debata była zorganizowana przez Republikę w Polsce dwadzieścia cztery i Telewizję Trwam, a druga natomiast przez Telewizję Polską w likwidacji, T V N dwadzieścia cztery i Polsat News. Na obu zjawili się kandydaci na prezydenta, chociaż nie zjawili się wszyscy i e, jeśli się nie zje-, e, no i też e, e, pierwotnie miało być ich tylko dwóch, a, a ostatecznie było od pięciu do ośmiu. No, chciałem tak troszeczkę się odnieść do tego, e, powiedzieć, kto moim zdaniem zyskał, a kto stracił na tej, na tych dwóch debatach. No i takie małe zrobić podsumowanie. Zapraszam na dalszą część mojego materiału. Zacznę od wygranych wczorajszych debat. Na pewno wśród wygranych można wymienić trio prawicowych mediów, czyli Telewizję Republika, w Polsce dwadzieścia cztery i Telewizję Trwam. To Telewizja Polska powinna prowadzić misję, zaprosić wszystkich kandydatów na wspólną debatę, a tymczasem uparli się, żeby tylko tych dwóch kandydatów takich jakby faworyzowanych przez sondaże wypromować. I efekt był taki, że e, zrobiły nam się dwie debaty. No i te prawicowe telewizje na tym skorzystały, zorganizowały debatę na rynku e, W Końskich z udziałem publiczności. Co prawda z tą publicznością był taki problem, że wspierała no jednego, może dwóch kandydatów. Pozostałe osoby już takiego wsparcia nie miały, chociaż widziałem też, że była, były jakiś tam proporczyk, czy tam flaga z twarzą Szymona Hołowni, czyli widać było, że każdy, kto chciał, to mógł przyjść na tą debatę i zająć miejsce wśród publiczności, no bo tak jak wspomniałem, no, to się odbywało na rynku. Do pytania otrzymali kandydaci, cała piątka, która zjawiła się na scenie, mogła sobie podyskutować, przedstawić swoje poglądy. No i potem wybrali się ci kandydaci na drugą debatę. No, można nie być faworyt, fanem tych wszystkich trzech telewizji, ale to trzeba oddać, że potrafili się szybko zorganizować i dali szansę wszystkim pięć, pięcioru kandydatom na, na to, żeby wzięli udział w tej debacie, niezależnie od poglądów, no bo no, mieliśmy Karola Nawrockiego, Krzysztofa Stanowskiego, Marka Jakubiaka, Szymona Hołownię i Joannę Senyszyn. No, drugą jakby opcją, może postacią, która wygrała wczorajszą debatą, był moim zdaniem Szymon Hołownia. Marszałek Sejmu dał sygnał do ataku, bo jako pierwszy poinformował, że pojedzie do Końskich, że zmieni swoje plany, bo z tego co wiem, to miał jechać do Wałbrzycha, no ale jednak pojechał do Końskich i efekt był taki, że w tych, że, że po prostu następni inni kandydaci, tak jak on, postanowili również zjawić się w województwie świętokrzyskim. No i Szymon Hołownia, mimo że musiał krzyczeć na tym pierwszym, na tej pierwszej debacie, troszkę wyszło, jakby był jakiś, no, no, agresywny czy coś w tym stylu, ale no, potrafił jednak się przebić swoim głosem do publiczności. No i potem podczas tej drugiej debaty w T V P w likwidacji, no to jednak też pokazał, że jednak mimo że jest częścią koalicji rządzącej, to no, potrafi ugryźć w kostkę rywala z Koalicji Obywatelskiej, z Platformy Obywatelskiej Rafała Trzaskowskiego. No z jednej strony to się chwali, że starał się zachować taką niezależność, żeby pokazać, że on tutaj jest jakimś innym kandydatem i nie, nie we wszystkim zgadza się z koalicjantami. Ale tak z drugiej strony taki też odniosłem wrażenie, że trochę tak to było na pokaz, żeby po prostu skoczyły mu słupki procentowe, bo jednak moim zdaniem no tak trochę dziwnie się zachował, że z jednej strony idzie ramię w ramię z Donaldem Tuskiem, z Włodzimierzem Czarzastym i Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, a z drugiej, że tutaj jednak oni są trzecią drogą, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i oni się nie zgadzają na to, co tutaj planuje rząd i nie chcą, żeby prezydent i rząd byli z jednej opcji politycznej. No takie to trochę jest takie udawane, no ale no Szymon Hołownia to jest takie zwierzęcie telewizyjne, potrafi odnaleźć się przed kamerą, więc też bym, no nie dziwię się, jeśli to po prostu tak pod publiczkę takie zachowanie miał. Jeśli chodzi o taką trzecią jakby postać wygraną w tej debacie, to moim zdaniem był koniec końców jednak Karol Nawrocki. Co prawda e, cały czas no, to pod kątem politycznym ciągnie to, co tam PiS mu daje, te, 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 to paliwo z tego właśnie jakby korzysta, ale sam nawet Krzysztof Stanowski po debacie tej drugiej zauważył, że Karol Nawrocki bardzo się zmienił. To już nie jest ten sam Karol Nawrocki, który był na początku kampanii, bez takiej charyzmy, taki sztywny, taki drewniany. No wydawało się, że będą wióry leciały podczas jednej i drugiej debaty, w szczególności tej drugiej debaty. A tymczasem no, Karol Nawrocki miło zaskoczył. Można powiedzieć, że popracowali nad nim tak, jak popracowano nad Andrzejem Dudą dziesięć lat temu, bo też początkowo to się tak jakoś nie, nie sprawiał wrażenia człowieka, którym może coś osiągnąć, a jednak został tym prezydentem i Karol Nawrocki sobie troszeczkę jakby podkręcił te szanse. Może elektorat Prawa i Sprawiedliwości bardziej się do niego przekona po tych dwóch debatach. Na dniach jeszcze będzie trzecia debata w telewizji Republika. Zobaczymy, czy tam też tak pozytywnie wypadnie, ale No są, są nadzieje dla PiSu, że może tak źle jednak z nim nie będzie, jak to jeszcze kilka miesięcy temu sądowano. Kto moim zdaniem stracił na tej deba- na tych debatach? Tak jak pochwaliłem prawicowe telewizje, tak muszę zganić telewizję polską w likwidacji. No tak nie powinno być. Na taką debatę, że dwóch kandydatów się spotyka, to sobie mogą pozwolić prywatne media typu właśnie Polsat, T V N, Republika w Polsce, czy właśnie Telewizja Trwam. A tutaj to jednak telewizja publiczna ma obowiązek robić debatę wyborczą z udziałem wszystkich kandydatów, nie tylko dwóch. A mimo to stwierdzili, że wezmą udział w tej farsie, że będą angażować się w produkcję. Organizatorem tejże debaty była, był sztab Rafała Trzaskowskiego, no ale sygnał i ogólnie przy całej produkcji angażowała się Telewizja Polska, no dali też swoją dziennikarkę do tego, żeby ona mogła zadawać pytania. No i przez to, że się wszyscy uparli, że musi być tylko dwóch kandydatów, no to wiele rzeczy było realizowanych na prędce i efekt też był taki, że ta debata pewnie miała potrwać się z godzinę, półtorej, a trwała z trzy godziny. No i efekt był bardzo słaby, bo trochę się to momentami dłużyło. No i co? No i Telewizja Polska tylko pokazała, że jest telewizją typowo rządową i no, na tym bardzo straciła. Troszeczkę tam no, skom-, no, kompromitowali się, nie da się ukryć z tym, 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 tym pomysłem, żeby tych, tych dwóch kandydatów, no bo naprawdę jak, jeśli mają nieść misję, jeśli są finansowani z pieniędzy publicznych, z naszych podatków, no to ich z-, y, zadaniem jest zaproszenie wszystkich kandydatów. Wiadomo, że tego dwunastego maja będzie taka już chyba w pełni trzynastoosobowa, z tego co na dany moment wiem, y, debata, ale no to jest po prostu wstyd dla e, publicznego nadawcy, że tak, a nie inaczej to się wszystko potoczyło. Drugim jakby przegranym tego wszystkiego, no to był Rafał Trzaskowski. On i jego szefowie liczyli, jego szefowie, jego Koledzy, bo nawet Rada Miasta Warszawy nie funkcjonowała wczoraj, bo wszyscy jechali do Końskich. No to oni liczyli na to, że będzie ciągła jazda po Karolu Nawrockim, ciągła jazda po PiSie, a efekt był taki, że nie było, było bardziej grillowanie samego Trzaskowskiego. Rafał Trzaskowski no, bardzo słabo wypadł, był nerwowy, widać było to jego, po jego mimice, po tych jego gestach, po tych jego reakcjach na te różne takie pytania. Taki był opryskliwy wobec nawet współkoalicjantów. No, no takiego Rafała Trzaskowskiego to chyba się nawet Magdalena Biejat i Szymon Hołownia nie spodziewali. No bardzo słabo Rafał Trzaskowski wyszedł, wypadł na tym, na tej debacie. No wisienką na torcie, można powiedzieć, była ta sytuacja, kiedy Karol Nawrocki postawił mu flagę tęczową sześciokolorową, a on ją schował. To jest takie nawiązanie do tego, co zrobił, zrobił Andrzej Duda dziesięć lat temu, kiedy Bronisławowi Komorowskiemu postawił flagę z logiem Platformy Obywatelskiej. Ten wtedy oddał do Moniki Olejnik, a ona odłożyła na podłogę. Tutaj Rafał Trzaskowski sam odłożył na podłogę tą flagę i przyszła Magdalena Biejat, powiedziała, że ona się nie wstydzi tęczowych barw i wzięła od niego. No tak e, słabego kandydata to chyba nawet prawie Platformy Obywatelskiej się nie spodziewali, że tak słabego występu ich kandydata. No widać przetrenowanie. On tutaj ciągle gdzieś tam jeździ, ciągle opowiada te swoje opowieści, jak, jak to oni dobrze rządzą, jak to było źle za PiSu i ciągle tylko PiS, Kaczyński, PiS, Kaczyński i czasami tam Nawrocki. No i co? Efekt taki, że zmęczenie od niego waliło na kilometr i no nie uraził tej debaty. To naprawdę no bardzo źle jakby wpłynęło na ostateczny odbiór tej debaty. Chociaż ja wiem, że Polacy są bardzo tacy zapatrzeni w sondaże, więc swobodnie Rafał Trzaskowski wyląduje. Tak, wyląduje w drugiej turze, więc nawet taki słaby występ, jaki był wczoraj w Końskich nie, jest, nie wpłynie negatywnie na jego wyniki sondażowe, więc na pewno wyląduje w drugiej turze. Chociaż no, robił wszystko, żeby inni kandydaci mieli jakieś lepsze zyski na tej całej, na tych całych debatach. No ale tak to już jest z tą Platformą Obywatelską, że po prostu no, pycha kroczy przed upadkiem. No i tak jak to było w dwa tysiące piętnastym roku, byli pewni siebie, że nie są nie, nie, niezniszczalni, a koniec końców przegrali zarówno wybory prezydenckie, jak i wybory parlamentarne. No i Rafał Trzaskowski, e, można powiedzieć, że idzie w tym samym kierunku. No i też przegranymi tejże debaty byli nieobecni. Mam w szczególności na myśli Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna i Adriana Zandberga. Z jednej strony rozumiem, że mieli swoje powody, bo umawiali się z wyborcami, że ich odwiedzą w tym, a nie innym terminie. Takie no, mieli zobowiązania, takie zasady, że tego, że ich po prostu tych wyborców swoich nie oleją, nie zlekceważą, ale jednak no, stracili na tym, że ich nie było, bo Adrian Zandberg przykładowo, no on był jednym z trzech przedstawicieli lewicy. No a nie było go. Skorzystały na tym Magdalena Biejat i e, Joanna Senyszyn, a podejrzewam, że Zandberg po prostu je zmiażdżył swoim jakby e, swoją mową, swoimi, e, no, swoim, zachowa- swoim zachowaniem podczas tej debaty. On by ich po prostu zmiażdżył, te dwie e, panie. E, no i jednak tego e, no, nie mógł zrobić, no bo e, nie dotarł. Tak samo Sławomir Mentzen, on w takiej debacie pewnie by czuł się jak ryba w wodzie, on czy Grzegorz Braun, no ale też z racji tego, że ich nie było, no to efekt był taki, że zarówno jeden, jak i drugi no stracili na tym, no i inne osoby mogły wypłynąć na wierzch, no, no, no powiedzmy Maciej Maciak mógł tutaj się wypowiedzieć swobodniej.
Ten Marek Jakubiak. No i tak jak właśnie też no, nie było nikogo, kto by zrównał z ziemią, powiedzmy, Magdalenę Biejat, która no jakby nie patrzeć trochę była zestresowana tą debatą, nie jest doświadczona w takich sprawach, no ale no, no nie było, po prostu nie było yy, tych trzech, plus jeszcze Marka Wocha i Artura Bartoszewicza, no i yy, no, przez to, że ich nie było, no to kandydaci nie mają, nie mieli po prostu równych szans w tej debacie, co powinno po prostu być, no, nie, no, przykładem na to, że tak nie wygląda demokracja, no ale no, jedni o tym wiedzą, drudzy też wiedzą, ale nie chcą dopuścić tej informacji i pozwolili na, tak, na taką, a nie inną akcję z tymi debatami. Jeszcze chciałem się do kilku kwestii odnieść, jeśli chodzi o te wczorajsze debaty. Na pewno jedną z nich jest to, że pojawił się Maciej Maciak. To tak samo jak Artur Bartoszewicz, dla wielu Polaków jest to bardzo anonimowa osoba. Artur Bartoszewicz to doktor nauk ekonomicznych, który na pewno w świecie ekonomii jest znaną osobą, a natomiast Maciej Maciak to mężczyzna, który w tym roku skończy pięćdziesiąt pięć lat, jest z Włocławka i pracuje jako dziennikarz na stronie informacyjnej portal Włocławek. No i nie z tego, co tam można było wywnioskować podczas tej debaty, no to ma ten mężczyzna takie poglądy bardzo skrajnie prawicowe, bo co wkurzyło nawet Szymona Hołownię. Nie tylko jest zdania, że powinniśmy mieć dobre stosunki z, ze Stanami Zjednoczonymi, ale również z takimi krajami jak Chiny czy Rosja, która jest właśnie w stanie wojny z Ukrainą. To no, no więcej można oczywiście o nim poczytać w internecie, jego życiorysie i tak dalej. No tylko no, pewnie mało kto z Was pomyśli o tym, żeby się czymś takim zainteresować, żeby takie coś poczytać.
Pozytywnie też mnie zaskoczyła Joanna Senyszyn, ale w takim kontekście, że to Krzysztof Stanowski miał być tą osobą, która będzie robiła wokół siebie show, będzie robiła zamieszanie, będzie kpiła sobie z kampanii wyborczej, a tymczasem była działaczka z S L D, no była no, showmanką, można powiedzieć, na tych debatach, bo jak Krzysztof Stanowski powiedział o tym, że elektrownie atomowe w ciągu sześciu miesięcy, to ono dlaczego w ciągu sześciu miesięcy? Przecież można w sto dni elektrownie atomowe postawić. No i też, że ona jest tak jakby matką narodu i tak te ręce rozkładała i, i też takie niektóre te pytania, w szczególności w tej drugiej debacie zadawała, no naprawdę szalony to był jej występ na tych obu debatach. No to o czym tutaj jeszcze tak, co mnie zaskoczyło, no w sumie, w sumie to chyba tylko te dwie osoby, no takie, takie to nietypowe, no już zobaczymy, jak się potoczą te następne debaty, kiedy już będą wszyscy kandydaci. To tyle, jeśli chodzi o mój komentarz dotyczący obu debat w Końskich. No, mam nadzieję, że ktoś stwierdził, że warto posłuchać mojego, mojej, mojej wypowiedzi, mojego materiału na temat tej, tego politycznego cyrku, który miał miejsce w Świętokrzyskim. Z mojej strony to wszystko. Proszę Was o łapki w górę, dzwoneczki, subskrypcje. Zapraszam na moją stronę na Facebooku. Z tej strony to wszystko. Za uwagę dziękuję. Leszek Grabowski. Do usłyszenia.